Witam was. Z racji, iż ostatnio wbiliśmy 2000 subskrypcji, za co wam niesamowicie jestem wdzięczny, zdecydowałem, że zorganizuję Q&A. Pytania można było mi zadać na moim serwerze Discord, oczywiście was tam zapraszam. I może jeśli wbijecie i zadacie pytanie, to pojawi się ono w następnych pytaniach i odpowiedziach. Zobaczymy. A teraz lecimy do pytań. Pierwsze pytanie. Kiedy face reveal? Jest to dosyć dobre pytanie. Jednak ja zdecydowałem, że face reveal zrobię dosyć tradycyjnie, jak wiele innych youtuberów, czyli na 100 tysięcy subskrypcji. Jest to moim zdaniem optymalna ich ilość. No, kiedyś myślałem, że to będzie nierealne, że tyle w ogóle zdobędę, a teraz jest to dosyć prawdopodobne. Kiedy Minecraft Hardcore? Staram się filmy z Minecraft Hardcore nagrywać na bieżąco, jednak czasem ta seria już mnie nudzi, nie sprawia mi tyle satysfakcji co kiedyś, bo wydaje mi się, że nie ma już tam po prostu co robić. Jednak może w przyszłości uda mi się coś skombinować, zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Czy wybrałbyś alternatywkę, czy pole golfowe? Ciekawe pytanie, muszę przyznać. Kobieta czy biznes? W tym momencie bym wybrał chyba obydwie opcje. Jeśli mogę, rzecz jasna. To tak pojedyncza to nie wiem. Ja bym się trzymał tych dwóch opcji. Jesteś LGBT? Nie, nie jestem LGBT. Jestem osobą hetero. I tutaj można skończyć to pytanie, mi się wydaje. Chciałeś kiedyś zostać kobietą? Wydaje mi się, że nie. Nigdy nie miałem takich upodobań. Z moją płcią zawsze się czułem dobrze i nie chciałbym nic zmieniać w moim życiu tak drastycznie. Kiedy serwer Minecraft z widzami? Nie chcę organizować takiego tradycyjnego serwera z widzami, czy tam wezmę kilku widzów i oni będą ze mną grali. Bardziej myślę o stworzeniu ogólnie serwera takiego, gdzie też inni gracze, nie tylko moi widzowie będą mogli sobie pograć. Coś tam już poczyniam w tej materii, jednak dam wam znać, jeśli będzie to gotowe. Skąd pomysł na nazwę Nayonet? Jest to ciekawe pytanie, jak rzecz jasna wszystkie. Nazwa Nayonet w sumie wzięła się z przypadku. Uznałem, że ona jest dosyć fajna. Wcześniej <laughs> mój nick to był Polish Jakub. To same legendy pewnie pamiętają. Może mało jest tych osób teraz. Potem sobie zacząłem podciągać w sumie, że Nayonet miało znaczyć coś w stylu najlepsze na internecie, takie zniekształcenie z językiem angielskim i polskim. Będzie współpraca z Shendim?
Nie będzie raczej. Shendy nie nagrywa obecnie, jego kanał został zhakowany, o czym mówiłem na jednym z moich filmów, właśnie o tym, co się stało z tym youtuberem, więc takiej współpracy nie będzie. Co się stało z tym Shendim w końcu? No, jak już przed chwilą wspomniałem, można obejrzeć film. W filmie wyjaśniałem to wszystko. W skrócie, Shendy przestał nagrywać, bo jego kanał został zhakowany. Czy kiedyś zrobisz live'a z palenia papierosa? Nie, absolutnie nigdy. Nie lubię papierosów, nigdy nie próbowałem i uznaję, że są szkodzące zdrowiu i niepotrzebne, więc na moim kanale takich treści nie będzie. Poza tym są, wydaje mi się, niezgodne z wytycznymi YouTube'a. Dlaczego w ogóle nagrywasz na YouTube? Nagrywam na YouTube, bo uznałem, że to jest fajne. Wiecie, zawsze oglądało się tych innych YouTuberów, jak było się jeszcze młodszym. I myślało się, że fajnie będzie tak sobie pogadać do mikrofonu, fajnie będzie mieć tam jakąś widownię. I powiedzmy, moje marzenie się dosyć spełniło. Mam tam jakąś widownię, mogę sobie pogadać do mikrofonu, nagrać dla was. I tak to potem się rozkręciło, że dzisiaj mam dosyć spory kanał. Czemu nie masz kobiety? Nie mam dziewczyny ani nic takiego, ponieważ no nie uznaję tego za potrzebne na moim etapie życia. Jestem dosyć młody, uznaję, że jeszcze wiele rzeczy przede mną i nigdy nie czułem po prostu potrzeby, by wchodzić w związek z kimś. Czy jesteś gymratem? Jak tak, to ile na klatę? Jak rozumiem, gymrat to jest jakiś, nie wiem, ziomeczek z siłowni, jakiś szczur siłowniany. Nie jestem taką osobą. Jeśli dobrze to rozumiem, rzecz jasna. I nie wiem, ile biorę na klatę, pewnie mało, bo nie jestem jakoś wielce usportowany. Czy będzie live urodzinowy? Jeśli chodzi tutaj o live na moje urodziny, które są 4 sierpnia, możliwe, że coś zorganizuję, ale tego pewien nie jestem. A jeśli chodzi o kanał, to niedawno na 27 marca był live właśnie na pięciolecie kanału, więc te obydwie opcje są możliwe, czyli i na moje urodziny, i na urodziny kanału będą zazwyczaj jakieś tam specjale. Ile masz lat? Obecnie mam lat 15. Można to rozpoznać po moim głosie, że jestem dosyć młody, lecz niedługo będę miał tych lat już 16. Ile grasz w Minecrafta? Oj, w Minecrafta gram dosyć długo, ci powiem. Myślę, że na obecną chwilę to będzie 10 albo nawet 11 lat. Minecraft był jedną z pierwszych gier, w jaką zagrałem jako dziecko. I bardzo mi się spodobała, bo jest taka sandboxowa, można w niej wiele rzeczy robić, a zawsze byłem kreatywny.
I teraz też jestem, rzecz jasna, więc podobała mi się ta idea budowania na przykład miast, domków i takich innych rzeczy. Czy jesteś transseksualistą? Nie jestem. Nie zmieniałem płci. Na obecną chwilę nie wydaje mi się, że takie coś się by stało kiedykolwiek, bo jak wcześniej wspominałem przy piątym pytaniu bodajże, czuję się dobrze, będąc mężczyzną i nie chcę takich zmian w moim życiu. Jak widzę, to już są wszystkie pytania, jakie zostały mi przygotowane. Jeśli będzie ich więcej na kanale, na Discordzie, to może przygotuję drugą część takiego Q&A. A ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w przyszłych filmach. Cześć!